Cześć, tu władzix dwa. Wiem, że dawno się nie widzieliśmy, ale postanowiłem w końcu kontynuować ten kanał, na którym nie nagrywałem już od dawna. Postanowiłem więc nagrać parę horrorów, ponieważ tych gier jest bardzo dużo, a ciekawie się w nie gra i nagrywa. Zacznijmy więc od tej gry. Jest to oczywiście gra horror, tak jak powiedziałem przed chwilą. Jest to przy okazji sprawdzenie, czy ktoś z was w ogóle jeszcze to ogląda, bo coś w to wątpię. No patrząc na moje subskrypcje, pewnie za dużo osób nie zobaczy tego filmu. Postaram się wrzucać filmy regularnie, albo przynajmniej w miarę regularnie. Więc jeśli widzisz ten film, bardzo proszę zasubskrybuj, albo przynajmniej najpierw zobacz ten odcinek, bo te filmy, które na razie były na kanale, <laughs> były takie trochę nieudane. Więc mogę już powoli skończyć gadanie i w końcu pokazać wam tę grę. Ale po tym filmie, jeśli wam się spodoba, to koniecznie dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie następne filmy, bo chcę wiedzieć, czy jest sens je nagrywać. Teraz możemy nareszcie przejść do tego filmu. No więc możemy w końcu zacząć tę grę. E, już klikniemy sobie start. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale zobaczymy. Dwa lata minęły od momentu, w którym zdiagnozowano mnie, że mam depresję. Od tego czasu nic nie działo się lepiej. Moi przyjaciele próbowali mi pomóc, lecz nic nie zadziałało. Później przestali próbować. Będę tu skracał trochę. Kiedy straciłem już nadzieję, yy, chciałem spędzić trochę czasu samemu w pustym domku poza miastem. Daleko od problemów, daleko od przyjaciół. Później zrozumiałem, że to był zły pomysł. Po miesiącu spędzonym w samotności straciłem kompletnie mój rozum. Moje bóle się rozrosły jakby. I to nie jest najgorsza rzecz, jaka się stała. Coś dziwnego dzieje się z domem. Dzisiaj yy, zrozumiałem, albo zauważyłem, że ten dom jest ogrodzony takimi właśnie, wiecie, takim płotem jakby. Yy, pojawił się znikąd. Chciałem przez to przejść, ale jestem tu zamknięty. Ale czemu? Czuję się, jakbym nie był tu sam. Słyszę dziwne dźwięki i widzę dziwne rzeczy. O Boże, muszę stąd szybko wyjść. No dobrze, więc... Ogólnie muzyka dziwna taka jest, ale nie mogę tego użyć, nie ma sygnału. O, lampa. No, aha. Widzę tutaj, że bardzo szybko ta gra chodzi na moim laptopie, na którym wszystko źle zawsze chodzi. Więc, no bo grafika jest taka, jaka jest. Przejdźmy sobie przy drzwi. Przytrzymaj shift, żeby sprintować. No, to wróży o tym, że pewnie będą jakieś pościgi. No to zaczniemy w ogóle od zwiedzania domu. Żeby ogarnąć w ogóle, co tu jest. Eee...
Baterie. E, słyszeliście to? Jakieś kroki? Dobra, w każdym razie mamy baterię. Nie wiem, do czego się przydadzą. Zobaczymy. Tutaj... Mm, tu możemy wejść? Nie. No tutaj łazienka. Światło nie można zapalać, oczywiście. Standard. No ale jakoś ta muzyka nie jest taka straszna jak na tą grę, ale no w sumie trochę jest nawet, ale... No dobrze, więc... To jest mój pokój. Zobaczmy, co jest na górze. Aha, klucz. No spoko. W kuchni. Yy, to jest zablokowane chyba, albo wyjście. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Yy, nic się nie da zrobić, słuchajcie. O, lodówka. Nie jestem głodny, okej. Okay. Zegarek jak zwykle zepsuty. No dobra, to idziemy na... Zobaczyć, co tu jeszcze jest. O, oj, dwór. O, to jest ta... Jakaś magiczna siła. Stąd mnie odpycha. Słuchajcie, jakoś ten dwór nie wygląda za, wiecie, za fajnie. Więc trochę się tu boję, ale... Nie, nie jest źle. Co to jest? A, gwiazdy, dobra. Eee, latarka. A, to do tego te baterie, bo tam musimy wejść z latarką, bo jest bardzo ciemno, a baterię mamy już do latarki. A tutaj? Klucz na drugie piętro, spoko. Eee, a, trzeba łomu jakiegoś. No dobrze, pójdźmy szybko już stąd, bo ja tu nie chcę już dłużej być. Pójdźmy na to drugie piętro, bo mamy już klucz. Fajna gra nawet na razie. Naprawdę? O, ta muzyka w domu zaczyna się tak creepy trochę nawet, ale może później... Co to miało być? Chyba ktoś tu jest. Chyba w tej grze nie ma żadnych jumpscare'ów, ale nie wiem. O. O nie, ta muzyka się zmieniła jak zwykle, czyli to oznacza, że tutaj coś... Co to jest? Nie wiem. Yy... Taki wiatr jakby, co nie? Taki przeciąg. Ta skrzywiąca podłoga mi się nie podoba. Dobrze, co my tu mamy? Yy, zegarek. No wiecie. Pracuje? Ale czas niczego nie oznacza. Czy trzeba podać jakiś kod? Nie wiem jaki niestety, ale zaraz może się dowiem. Co to był za taki dźwięk? Słyszycie to? Chyba w tym pokoju coś jest. Yy, moja stara kolekcja płyt. Tutaj telewizor już zepsuty, czyli oczywiste. Yy, wszystkie zegarki w domu już nie działają. dwudziesta pierwsza to jest pewnie kod, bo skoro już nie działa... dwa jeden trzy jeden. Dobra, zobaczmy.
O, co to jest? Mm, to bez sensu, Gary. Utknąłeś tu całkowicie i nic z tym nie możesz zrobić. Przez całe życie szedłeś w dół spirali i to miejsce będzie twoim końcem. Te dźwięki mi się nie podobają bardzo. Mam nadzieję, że nie ma żadnych jumpscarów. Jezus Maria! Co to było? Dobra. Nieważne. Chyba pójdę sobie szybko na dół. A zdobyłem jakiś klucz w ogóle? Bo już nie pamiętam. E, co to jest? Czy ktoś mi to wytłumaczy? No, oczywiście będziemy musieli tam pójść, bo to logiczne. Myślę, że tu coś będzie stało, a to jakaś dziura. Dziwne dźwięki. Dobra, wejdziemy. Hmm. A, to jest wyjście. No to wejdźmy tam, bo musimy. Pójdźmy może szybciej, to będzie lepiej. Latarka. Bez baterii, ale my już mamy baterię. No a, już wiem, gdzie możemy wejść. Tam na dworze. Szybko, szybko. Nie chcę, żeby ten odcinek zajął jakieś pięć lat, to... Yy... Jak się czujesz, będąc w klatce? Czy lubisz to uczucie, że nikomu nie pomagasz, czy coś takiego? Twoja śmierć już niedługo nastąpi. To było dziwne. Wydaje mi się, że ktoś tu jeszcze niepożądany jest, oprócz nas, ale no dobra, nieważne. Chodźmy na dwór. Hmm. Pewnie lampę zaraz wywalę, ale dobra, nieważne. F, latarka. Bo fajny klimacik taki. Lubię właśnie takie gry, gdzie się trzyma latarkę. Czy to jest jakaś piwnica, czy jakieś... No, to chyba piwnica, bo są takie beczki. Nie pamiętam, żeby ta piwnica była taka duża. No ja też nie pamiętam. Nawet jeśli to nigdy nie miałem to... Wiecie co, mi się wydaje, że to będzie taki jumpscare. Zróbmy zasadę prawej strony. Czy tam lewej, nie wiem. Tędy może chodźmy. Czy ja się nie kręcę w kółko? Chyba tak. No dobra. O, jakaś długa droga. Tu coś jest, to może tutaj? No tak. Co to było? O, łom! Możemy wreszcie otworzyć to. Jezu. Nie wiem, którędy mamy iść. Coś dziwnego tu się dzieje. O. Aha, rozumiem. Że się przesuwają ciągle. Chodźmy jak najszybciej lepiej. Szybko. Tędy. Tędy. Nie. Którędy?
Tędy, dobra. Kończcie już to. To było dziwne, chyba nie zdziwicie się, że to mówię. E, dziesięć minut nagrania. Dobrze. Wyjdźmy sobie już. Co my tu mamy? A, do tego domku miałem iść właśnie. Boję się, co tam będzie. O. O, idziemy sobie. E, no, jak zwykle takie typowe miejsce. Nie lubię tych długich korytarzy, bardzo długich. Bardzo długich, naprawdę. Co tu jest? Chyba nic. Eee, dobra, tu jakieś dziwne coś, nic ciekawego raczej. Raczej, mam nadzieję. No kurde. Nie wiem, czy ja myszką przechodzę przez te drzwi, klikam myszką, a czy E też się da? Też się da E, ale wolę myszką już jak tak. Klucz, no dobrze. Te lampy jakoś dziwnie tak mrugają, więc wiecie, to chyba coś to zablokowane. Chyba nie. Co to miało być? Słyszę chyba tak, jakby coś za mną chodziło. Co tu jest? Zobaczmy. Nie chcę otwierać tych drzwi, no i dobrze, że nie chcesz. Może będzie jakiś checkpoint czy save, to wtedy zakończymy. I w następnym odcinku... Idę stąd, idę, idę. Już, już. Eee, chyba lepiej, żebym uciekał. Gdzie tylko się da. O, drzwi na klucz. O nie, nie lubię takich miejsc dziwnych. Eee, co my tu mamy? Aha, aha, trzeba wszystkie cztery, no dobra. O Boże. Oj. Słyszę takie dziwne dźwięki. I chyba nie tylko ja. Aha, tu raczej nie możemy przejść. Nie wiem, czy tutaj... Dobra, możemy. Aha. Nie wiem, czy to coś zrobiło. No dobra, możemy już tu iść. Telefon. Halo? Eee, można już się rozłączyć? Halo? Lol. To idziemy teraz tam. Eee, o, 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 o. Już ominął. Idziemy teraz zaraz tam na drugiej stronie. Nie wiem, czy coś tam będzie. Kurde, nie trafiłem. Eee, tu nie.
Co to za dźwięki? Wiecie co? Czy to jest jakaś głowa? Znaczy nie głowa, nie wiem co. Czemu, nie wiem, czemu ja tę głowę nazwałem, ale... Mm. Dobrze. Game saved. Wiecie co? Mi się wydaje, że w tym odcinku to... Może wiem, że byście chcieli już do końca. Ale to chyba będzie na tyle już w tym odcinku, więc żegnam się z wami. Dajcie koniecznie lajka, bo to pierwszy taki odcinek z horrorku po dłużej przerwie. Więc no, chciałbym wiedzieć, czy mamy kończyć tą serię z tej gry Mask Reveals Disgusting Face, czy po prostu już jakąś inną grę, czy w ogóle mam nie nagrywać, nie wiem, zobaczę, jak to wyjdzie. No więc dzięki za oglądanie, pa.